Więc sobie robię chwilę przerwy.
O, dwie szafki umyła, już zmęczona. No nieźle.
No pokaż, pokaż.
<laughs> Haha, przyszedł na gotowe. Ładnie, ładnie, ładnie.
Ładnie, ładnie.
<laughs>
Baba Jaga zrobiła aferę o rozgotowany makaron.
Oho. O, już odklejka influencerska.
Ale no, wiedziałam, że tak będzie.
No nie wiem, ja byłem, przepraszam, nie? Byłem przekonany, że...
Ale jak mnie wyśmiałeś, nie?
Przeprosił, a i tak jeszcze dociska butem, nie?
Mi się wydaje, że coś jest krótsze, a tak naprawdę jest dłuższe. Czyli jak mi się wydaje, że ja mam spoko, tak naprawdę mam bardzo spoko.
Mamy też vlog Baby Jagi zatytułowany, to <laughs> dosyć ciekawy tytuł. Kupujemy Sylwkowi wyprawkę do więzienia i przeprowadziliśmy się. Przez chwilę myślałem, że się przeprowadzili, to że nie są gdzieś za granicą, ale tu widzę, że nie. No właśnie to by było ciekawe, nie? Jakby nagle kupujemy wyprawkę, nagrywamy vloga, ale już żyjemy za granicą, nie? I <laughs> nara. Tak, i wardęga, kurwa nara. <laughs>
I następny vlog.
No.
Pierwszy tydzień na Islandii.
No, tak. Że Wardęga stwierdził, że chce kulę ziemską okrążyć i chuj, nie wiadomo kiedy do Polski zawróci. <laughs> Nie było samolotu.
Witam Was w nowym vlogu. Jestem w mieszkaniu, a nie w domu, dlatego że przenieśliśmy się tutaj, a w domu zrobimy takie studio do pracy głównie. I ogólnie to mieszkanie jest troszeczkę takie zaniedbane. Ja tylko przywiozłam sobie jakieś dwie walizki z najpotrzebniejszymi rzeczami
Nie, ale to jest trochę dziwne, przecież ta chata jest ogromna. Znaczy, tak jak się wydawało, że to jest dosyć duży dom i co, on cały tam będą mieli do pracy i będą żyć w mieszkaniu? Dziwne trochę. To trochę dziwne jest, przecież tam ogromny dom jest.
i jest tu dużo jakiegoś sprzętu, który trzeba będzie wywieźć. Ogólnie trzeba na maksa posprzątać to mieszkanie, bo jest brudne i myślę, że jeszcze dokupię tutaj kilka rzeczy, żeby po prostu się w nim fajnie mieszkało przez ten czas, jak tutaj będziemy. Więc trochę wam ponagrywamy, jak ogarniam to mieszkanie. Tutaj sobie przywiozłam dwa obrazy, które teraz właśnie maluję, bo zrobię sobie tu jakieś mini miejsce do malowania. Bo bałagan, tutaj jest salon, moje rzeczy, łazienka i tutaj sobie zrobię na tym biurku miejsce jakieś takie ala do montażu i łóżko. To w ogóle to trzeba wywieźć stąd,
<laughs> A to co to? A to nie jest... A nie, to myślałem, że to to, na którym zapierdzielał jak Warwickiem grał, ale to chyba nie to.
bo to zagraca bardzo. A, tu jest jeszcze taka garderoba też zagracona
Kurwa, co on zbroję ma?
Co to było? Poczekaj.
Zagraca bardzo. A, tu jest jeszcze taka garderoba.
Pa. Kurwa, normalnie zbroja skórzana, człowieku. <laughs> Co jest? To nie jest tak, że Wardęga zmienia miejsce zamieszkania dla bezpieczeństwa, ale to bardziej co, w kontekście, że mieszkanie jest bardziej bezpieczne niż dom? W tym sensie to może tak, no bo zasadniczo, to nie wiem, no masz dużą chatę, to można by tam było żyć, no. Czy to tak bezpieczniej?
Są plusy mieszkania w tym mieszkaniu, dlatego że blisko jest na siłownię i do wszystkich sklepów i jednak jest to mieszkanie w Warszawie, więc dużo łatwiej jest się poruszać i naprawdę ma spoko lokalizację, więc może przez to będziemy też więcej gdzieś wychodzić wieczorami,
No na pewno, na pewno. Wardęga to taki się wydaje, co dużo wychodzi.
może gdzieś do jakiejś restauracji albo do kina, no bo ostatnio praktycznie nigdzie nie wychodziliśmy, więc może to też jakoś fajnie wpłynie na nasze życie.
No, no.
Dzisiaj zaraz idę do galerii, do kilku takich sklepów z rzeczami do domu, zobaczyć, czy jest tam coś ładnego, co akurat tutaj potrzebuję. I dzisiaj cały dzień będę sprzątać. Postanowiłam, że zacznę od najgorszej części, czyli kuchni. Dlatego jest to najgorsza część, bo w tych szafkach jest pełno przeterminowanych jakichś rzeczy.
Nie, no, nie, ta teoria z tym bezpieczeństwem, kratami w oknach i tak dalej, to moim zdaniem sobie odpuśćcie. No w sensie, umówmy się, jeżeli ktoś chce zachować anonimowość swojego nowego miejsca zamieszkania, to nie nagrywa z tego vlogu. Przecież wiesz, jak, nie wiem, ktoś chce cię znaleźć, bo nie wiem, bo chce ci zrobić krzywdę, bo coś tam, no to po jakimś układzie mieszkania, po nie wiem, jakieś losowe ujęcie przez okno zrobisz, coś tam się wyda, jakby już podejmujesz ryzyko, że to będzie zlikowane. Poza tym Wardęga jest mega znaną postacią. Podpromował też swoją partnerkę Babę Jagę, więc też ileś tam ludzi kojarzy. Takie rzeczy jest bardzo ciężko utrzymać w tajemnicy, że jak komuś na tym zależy, żeby cię namierzyć, żeby to nigdy nie wyszło. No, umówmy się.
I ogólnie te szafki są bardzo, bardzo brudne, więc muszę je wszystkie wyczyścić. Ogólnie wszystko z nich wyjmę. Wywalę to, co jest przeterminowane, wyczyszczę i będę dopiero wkładać, więc myślę, że to zajmie mi najwięcej czasu, bo reszta mieszkania już będzie łatwiejsza. I jeszcze łazienka będzie taka trudna, bo też jest bardzo uwalona. Kupiłam jakieś rzeczy, których mi brakowało do sprzątania, przede wszystkim rękawiczki. Deskę taką, bo ta, która była tutaj, to nadawała się tylko do wyrzucenia. Spoko, jest z TK Maxa. I takie wieszaki. I tu w ogóle jeszcze przyszła paczka z piżamą kolejną dla Sylwestra. W ogóle nie wiem, jak ja to zamawiałam, że kolejna <laughs> znowu przyszła. Ale spoko, to jest ładna. Będzie na przyszły rok.
Jedna półka z 23 ogarnięta. Te rzeczy, które wyrzucam, miały datę przydatności do
O kurwa, jaka tam flacha z tyłu stoi. Pa. Grey Goose, pa. <laughs> Jaka butla, człowieku.
2022. Więc naprawdę bardzo stare te rzeczy tutaj są i koniecznie trzeba je wrzucić.
O, u mnie też tak jest zrobiony ten. U mnie też tak jest zrobiony ten okap, że przez szafkę taka rura wychodzi i tak samo jest wywiercony otwór. Dokładnie tak samo.
Ogólnie bardzo brudne są te szafki. I tutaj właśnie jest takie coś, będę to zaraz szorować. I tak, udało mi się z
Oj. Ej, wy też tak robicie, że te kratki do zmywarki wstawiacie? Ja to do zmywarki wrzucam.
okapu wyjąć jedną taką. Ta druga niestety jest jakaś zblokowana. Wygląda to tak. Zaraz sobie będę szorować. Ogólnie mam bekę z tego vloga, że on będzie taki właśnie porządkowy, bo moja mama uwielbia oglądać takie programy, że wiecie, jest jakiś super uwalony dom i wchodzi jakaś właśnie pani i wszystko tak dobrze <laughs> szoruje. Więc może jej się ten mój vlog spodoba.
Nie no, te rzeczy się ciężko zmywa, bo one są takie tłuste, to... Chociaż jak dobrą chemię użyjesz, to git. Ocet jest OP. Kurwa, octem to wszystko zmyjesz, człowieku. Ja dzisiaj będę na przykład ten. Ja dzisiaj ocet z wodą rozrabiam i będę monitor sobie czyścił.
Zamówiłam sobie takoski i nachosy z takim bardzo dużym guacamole, więc sobie robię chwilę przerwy.
O, dwie szafki umyła już zmęczona. No nieźle. To jest okno? A, to chyba okno. Pa, jak zasłonięte plandeką. A.
Skończyłam, wyczyściłam wszystkie szafki. Jest trochę bałagan, bo jeszcze jutro będę wkładać do zmywarki resztę rzeczy do umycia i tak dalej. Więc jutro to skończę, ale bardzo mało tego zostało. Która jest godzina? Au.
O, było okno. No i zlikowany adres. Graf już namierza, patrz. Bazując po kolorze świateł, położeniu kurwa gwiazd na niebie, a także rodzaju lamp, wnioskuję, że jest to gdzieś w Warszawie. O, jest druid.
No pokaż, pokaż.
Haha, przyszedł na gotowe. No, klasik. Ładnie, ładnie, ładnie.
Ładnie, ładnie.
<laughs> Nie no, kurwa. Klasik reakcja faceta. Ładnie, ładnie.
Tutaj też czyściłaś?
Wszędzie.
Okej.
No jest nowe ułożenie ogólnie rzeczy.
Okay.
Fiu, fiu.
To też już. Ja już nie pamiętam, kto mi dał to.
Ej, w ogóle wiesz co?
No. A tu była taka wódka.
Tak, co z nią zrobimy?
Nic. To jest mój łup. To jest z Wojtka Goli urodzin.
Tak?
On jej szukał podobno bardzo długo.
A. O kurwa, to jest większe niż myślałem, ty, na tej szafce to się mniejsze wydawało.
Bo ona jakaś jest droga, tam kilka tysięcy kosztuje, a on stał mnie w pokoju, bo on sobie oblał na twarz.
O ja pierdolę.
Śliną i po prostu zostawił, a mnie później nie było, jak oni szukali.
Aha.
Więc tak została u mnie.
A ja myślałam, żeby ją komuś oddać, wiesz?
Nie, dlaczego?
A co z nią zrobisz?
No stoi sobie, kiedyś może wypiję.
Akurat. Arianku. Hej, witam was kilka dni później, bo mnie trochę nie było tutaj, byłam w domu. Dzisiaj chcę ogarnąć kanapę i wysprzątać łazienkę. Myślę, że zrobimy też dzisiaj takie większe zakupy z Ikei, bo część mebli tutaj wymienimy i brakuje jakichś dodatków, więc będziemy to pewnie dzisiaj ogarniać. Ona jest fajna, tylko że jest właśnie trochę brudna, bo też pieski tam często wskakiwały i Aria teraz na niej czasami śpi, więc no trzeba ją wyczyścić. Ja ją już odkurzyłam, ale zobaczcie, tu są takie miejsca okropne jak to. Właśnie tutaj Aria trzyma swoją głowę.
No to tutaj to by się przydał ten odkurzacz piorący. Ideolo by siadło.
Popsikałam wszystkie części, wyczyściłam to gąbką. Ogólnie wcześniej jeszcze odkurzyłam tą kanapę, bo taki jest tam proces opisany. Póki co jestem bardzo sceptycznie nastawiona, bo nie widać w ogóle, że to działa, a strasznie też to śmierdzi. Poczekam chwilę i zobaczę. Zrobiłam sobie kaszę jaglaną gotowaną na mleku, tutaj jest skyr, orzechowe masło, trochę orzechów, borówki i bananek. W tym czasie, jak mi schnie ta kanapa, odpisałam na jakieś tam wiadomości, które miałam do odpisania, bo ja robię tak, że czekam, aż mi się tego dużo zbierze i potem odpisuję hurtowo. Dlatego czasami odpisuję komuś po wielu, wielu dniach. I będę teraz sprzątać, już zaczęłam w sumie łazienkę. Tego nie będę nagrywać, <laughs> bo po pierwsze jest strasznie brudna, po drugie też myślę, że to nic ciekawego.
Czemu? Najciekawszą część pominął.
O kurwa, jakie ten, jakie ujęcie! Fiu, fiu.
Kolejny dzień ogarniania mieszkania, ale dzisiaj będzie fajnie, bo przychodzą nowe meble z Ikei, więc się cieszę, bo część będziemy wymieniać.
O.
Głównie sypialnię sobie robimy taką fajną. Na pewno będzie dużo lepiej niż jest teraz. Jeśli chodzi o tą kanapę, płyn nawet podziałał i jest trochę lepiej niż było. Natomiast tutaj jeszcze zostało coś takiego. No
Nie, no to trzeba odkurzaczem piorącym. Tak to lipa jest z takimi rzeczami.
było dużo gorzej, jest lepiej. Jedziemy zaraz do Arkadii, do Leroy, kupić kwiatki, bo widziałam, że tam są fajne ostatnio. I karnisz kupimy, tak?
Aha.
No.
To zrób zdjęcie tego tam, żebym ja kupił taki sam.
Dobra. Dobra. Meble z Ikei, które ostatnio miały przyjść, nie przyszły, bo Ikea się pomyliła z naszym numerem telefonu i wpisali tam zły, więc cały dzień siedziałam w domu bez sensu. Ale przyjdą w środę, więc trochę się nasze odświeżanie mieszkania przesuwa w czasie.
Byliśmy w restauracji i Baba Jaga zrobiła aferę o rozgotowany makaron.
Oho. O, już odklejka influencerska.
I nie policzyli do rachunku i jeszcze jej przynieśli
Ja pierdolę. Pa, chwila sławy i już odbało.
deser za free.
No.
Tak, to prawda, ale
Zrobiliście kiedyś jakąś awanturę w restauracji?
O co?
No baba Jaga się kłóciła, że makaron rozgotowany i ją przepraszali na kolanach i jeszcze jej deser przynieśli za darmo. Przynajmniej tak twierdzi Wardęga.
To jest możliwe, oni tak robią.
Influencerzy, tak? Że robią takie.
W restauracjach tak robią, że dają deser gratis, no.
Ja bym się bał zjeść taki deser, że tam z jakimś kurwa sosem szefa.
Ja też jak byłam, to dali właśnie deser.
A o co się kłóciłaś?
Nie, koleżanka.
O co się kłóciła?
Źle miała w tym, coś w jedzeniu, nie pamiętam, co było źle. I mówiła, że tutaj coś nie pamiętam.
Ja nigdy się nie kłóciłem o takie rzeczy.
Ale to nie jest kłótnia, to jest zwrócenie uwagi, no jak kłótnia.
No Wardęga mówi, że ona się kłóciła.
No to ona się kłóciła, ale normalnie, no po prostu się zwraca uwagę, że nie wiem, no jest mięso nie takie, albo nie wiem,
No nie, no ja, no dobra, ja w takiej skrajnej sytuacji, że na przykład dostałbym niedosmażonego schabowego, to trzeba się postarać, no to bym zgłosił, nie, że surowe mięso na przykład.
no czasami się zdarza. Właśnie, no i wtedy oni mówią, że przepraszają bardzo, zabierają, dają ci nowego schabowego i jeszcze deser ci dają w kosztach.
Ale... A myślisz, że ten deser to jest taka słodka zemsta?
Żeby z nadzieniem.
<laughs> Tak, to taki wiesz, że tam se kurwa grali w piłkę nim na zapleczu, a teraz mówią, masz ciastko i spierdalaj. Więc nie wiem, jakoś takie coś nigdy. Jakoś, no nie wiem, na przykład ja sobie nie wyobrażam, że na przykład zgłaszam, że o, makaron rozgotowany. To miał takie, dobra, żryj, kurwa. <laughs> To takie ten, no pomijając rzeczy, które mogą ci realnie zagrozić, że na przykład są surowe, a nie powinny, no to logiczne, że zgłaszasz, no bo nie masz tego jak zjeść, ale takie w stylu, no nie wiem właśnie, no nie wiem, nigdy nie zgłaszałem. Niedosmażony schabowy wpierdol Rewika.
Nie, no nie, ale okej, na przykład dewolaja, no to możesz nie dosmażyć, nie? No bo to tam zawinięte takie mięso i w ogóle to może się zdarzyć. Kiedyś jak jechaliśmy z rodzicami nad morze, pamiętam, to było tak, że nie dość, że czekaliśmy godzinę, to jeszcze na koniec dostałem niedosmażonego dewolaja, no bo się tam śpieszyli w tej kuchni, no i tak wyszło. Ale schabowego, żeby nie dosmażyć, to już trzeba być naprawdę agentem.
Ja to zrobiłam dlatego, że byliśmy tam któryś raz z kolei i to był drugi raz, kiedy był ten makaron rozgotowany. I po prostu to moje danie było bardzo słabe.
A najgorzej, że ja miałem taki sam makaron i zjadłem wszystko.
A jednak płacimy za to kilkadziesiąt złotych.
O, o, o.
Nie, nie miałeś takiego samego, bo ja miałam z innym sosem. Ogólnie po prostu było to bardzo złe danie, nie? Kupujemy kwiatki. Dobra, chodźmy najpierw po tego, co mi się podoba.
Musisz nagrywać jak makówka, czyli ręka bardzo daleko wyciągnięta. O, tak musi.
Dobrze. Ja chciałabym któregoś z tych. Uważam, że są bardzo ładne.
Taki mały?
No może być taki mały.
No dobra, to bierzemy.
Ale super, mamy już wszystkie kwiatki.
Pewno?
Wybieramy karnisz, tak.
A nie czarny?
Nie, nie, czarny na pewno nie.
A z czym to będzie tam biały dział?
No biały, biała ściana.
Tam nie ma białej ściany.
Są białe ściany w salonie.
Tak?
Oczywiście, że tak, i w kuchni.
Wydaje mi się trochę bez pomyślunku, ale okej. Wcześniej był tam złoty.
<laughs> No i widzicie, za chwilę Wardęga będzie zwyzywany od C-wordów, bo Baba Jaga niestety ma to w zwyczaju, jak się ktoś z nią nie zgadza co do wizji artystycznej. Także już stąpa po cienkim lodzie Wardęga niestety.
No i dobra, mamy zmierzone okno.
Bo... Sylwek, to było twoje zadanie.
Nie.
Powiedziałeś, że ty
Ja pierdolę, pojechali po karnisze i nie wiedzą jakie mają okna. No to nieźle.
to ogarniasz. Albo srebrny, albo biały.
Dobra, weźcie większe, najwyżej będzie wystawało trochę.
Może być srebrny, to będzie do doniczek pasował.
Ej, ale słuchaj, my tam nie zmierzyliśmy nawet okna. Dobra, musimy tak na oko. 160 wystarczy?
Nie, nie, ja uważam, że nawet chyba 240 mogłoby być, żeby było na całą
Co? <laughs> To dosyć duży rozstrzał w ocenie.
ścianę. Tak. Na całą ścianę?
Jaka dziewczyno, ty jesteś niewidzą.
Ona ma taką wizję artystyczną. Cała ściana będzie w zasłonie. Normalnie tako.
Ja mówię serio.
Tam w życiu nie ma 2 metrów.
Ale nie chodzi o to, że masz zasłony tylko na okna, tylko one jeszcze muszą być z boku.
Tak, ale tam dwa to już by był totalny max. A tu 2,40. Ja jestem za 160. Dwumetrowy to według mnie będzie wystawał.
Dobrze, to weźmy 1,60 m, zobaczymy.
Najchętniej bym wziął 1,80 m, ale nie widzę takich.
Jechaliśmy do domu i co się okazało?
Oho.
Że jaki jest ten karnisz, Sylwek?
Za krótki?
No pokaż, pokaż.
Tak, żeby było widać.
No widać. Jestem na 0,5. No i co? Jaki powinien
A, tylko, aha, bo ona chciała, dobra, żeby nie były oddzielne, tylko jeden długi na okna, które są jeszcze przedzielone. A, myślałem, że ten, no dobra, to może tak.
być?
No chyba 2,40.
No.
I co teraz?
A kto tak mówił?
No ty.
<laughs>
<laughs> To co?
No ten oddamy i kupimy takie, jak mówiłam od początku, nie?
Gdzie go na razie położyć?
Nie wiem, w rogu tam go postaw. Ale no, wiedziałam, że tak będzie.
No nie wiem, ja byłem, przepraszam, nie? Byłem przekonany, że...
Ale jak mnie wyśmiałeś, nie?
Nie.
Ale patrz, kurwa, przeprosił, a i tak jeszcze dociska butem, nie? Zobacz, ależ to jest.
Wyśmiałem.
Jak mnie wyśmiałeś.
No.
Czyli czekaj, jak tu jest 2,40, a mi się wydawało, że tu jest 2 metry, to jak mi się wydaje, bo mi się wydaje, że coś jest krótsze, a tak naprawdę jest dłuższe. Czyli jak mi się wydaje, że ja mam spoko, to tak naprawdę mam bardzo spoko.
Przyjechaliśmy do domu, Sylwester jutro ma rozprawę i chce, żebym mu poprasowała jakieś spodnie ba. Ja jeszcze nie widziałam tego garnituru, który sobie kupił, zaraz zobaczymy. I te spinki też kupiłeś, tak?
Tam?
Spinki też kupiłeś?
Tak.
To pokaż mi.
Nie wiem, gdzie są.
Ci kupiłam takie piękne, bardzo drogie spinki i teraz nie będziesz w nich chodzić.
Będę w nich chodził. Bo wiesz, w Mławie na rozprawie to stosowałem wszystkie możliwe rzeczy, czyli garnitur granatowy jak politycy.
No. Czarne spinki były.
Kolor spinek nie jest ważny. Ważne, czy się mieści do nich podsłuch. Ej, a poczekaj. A, dobra, tu są spinki chyba. Tak.
No, poka.
Chciałem spinki w kolorze moich oczętów. Ale nie jest wykluczone, założę to od ciebie.
No.
No bo jakoś ja nie kojarzę, żebym te brał.
No ja uważam, że to moje dużo ładniejsze, co ci kupiłam. To moje są przede wszystkim złote.
To są moje z przegranej rozprawy.
No.
Nieszczęśliwe, a to są te od ciebie.
I pokaż jeszcze te. No to które
Nie wiem, ja się kompletnie na tych rzeczach nie znam, nawet spinek nie używam, więc ciężko mi wypowiedzieć się na ten temat.
najładniejsze?
No te od ciebie oczywiście.
No, tak.
No oczywiście, oczywiście.
<laughs>
No dobra, co tam jeszcze kupiłeś?
Nowe buciki.
Uuu, nowy but.
No, spoko.
Jak przegrywam rozprawę, to zmieniam garnitur. Po prostu mam takie zasady.
Okej.
A, dobra, to czekaj, ja ubiorę wszystko i ci pokażę, bo my tam fajnie rozkminiliśmy z panem.
No.
Pan mówi, jak ja mam wejść na rozprawę, żeby przełamać, pokazać trochę charakter.
No dobra.
I mam na przykład płaszcz, ale mam go nie zakładać, tylko go tak zarzucić jak Angela Merkel na ramiona.
No. Aha, no dobrze. Dobrze. No to dawaj, to idź się przebrać.
<laughs> Będzie zaraz nowy, zadbany, pozwany.
<laughs> Jaki amant, co jest? O kurwa.
O kurde.
Dzień dobry, szukam kubkarzy. Ja na rozgrywkę z kubkarzami.
Ja.
No, bardzo ładnie wyglądasz.
Jak?
Bardzo ładnie.
Spodnie właśnie trzeba skrócić.
No.
Trochę, no jeszcze teraz nie mam paska, nie? Ale z tym sweterkiem uważam spoko.
Mhm. Tak, pasuje do tego.
No.
Fucking Druid Peaky Blinders. <laughs> No.
Nie, no tak serio pytam, co myślisz?
Nie, myślę, że ci pasuje, no. Jak...
Ale głupio?
Nie, nie, nie głupio.
Nie, tak szczerze, kolor to taki kurwa ładny ten kolor nawet.
Jak będzie ładnie, jak będzie, wiesz, tak super dopasowany, to myślę, że zarąbiście będziesz wyglądał.
<laughs> Tutaj to nie spinki, tylko pierścień jakiś powinien mieć.
Co myślisz?
No, jak taki arystokrata. Nie, no dobrze, ładnie.
Kurwa, nie wiem, tutaj to wygląda, jakby ręki nie miał.
Ale wyglądasz trochę jak z innej epoki, wiesz? Cześć, update mieszkaniowy dzisiaj. Wreszcie przyszły meble. Się bardzo, bardzo cieszę. Będziemy mogli ogarnąć tą sypialnię. Ja jestem strasznie niewyspana. Jestem z Arionkiem. Aria.
O, znowu brudzi.
Aria, cieszysz się, że meble przyszły? Będziesz mieć nowe łóżko do wskakiwania. No.
Tak.
To są wszystkie te duże rzeczy. Do łóżka pewnie i stoliczki nocne. A, i jeszcze chyba biurko zamówiliśmy. I materac. Tu lustro. Spoko, fajne to lustro. A tu jeszcze jakieś ręczniki, dywanik i tu jeszcze karton z takimi drobnymi rzeczami.
O, ma całą tą skrzynkę z narzędziami. O, to jest przydatne.
O, before, after.
Mamy już złożone łóżko. Sylwek je złożył, więc super, ja się bardzo cieszę. Dużo lepiej się na nim śpi niż na tym wcześniejszym, ale sporo jeszcze rzeczy zostało do ogarnięcia tutaj.
Dobra, i tak najważniejszy jest materac. Materac jest OP. Najważniejsza sprawa, może leżeć na podłodze.
Jeszcze jest dużo sprzętu do wywiezienia i jeszcze brakuje biurka, lustro trzeba przestawić i tak dalej. Ja jeszcze tutaj nad łóżkiem powieszę obraz,
Ja bym nie chciał, żeby coś mi wisiało nad głową, szczerze mówiąc. Jakoś tak nie chciałbym na przykład, żeby obraz mi wisiał nad głową, nad łóżkiem. Bym się bał zawsze, że spadnie na łeb.
więc jeszcze zasłonę, w ogóle no naprawdę dużo takich niby szczegółów, ale jak się tego zbierze, to jest to trochę pracy i zakupów. Są już też złożone stoliczki, o tutaj. Ja jeszcze dokupię jakieś lampki, więc fajnie, cieszę się.
Życie z artystką be like.
Pokażę Wam w kolejnych vlogach, jak się będzie to mieszkanie zmieniać. Fajnie, że cały czas coś tu ogarniamy i drobnymi krokami doprowadzamy je do porządku. Ja już się przyzwyczaiłam do mieszkania tutaj i szczerze mieszka mi się dużo lepiej. Właśnie ze względu na to, że wszędzie jest blisko. Ja sobie też ostatnio codziennie maluję, zrobiłam sobie takie mini miejsce do malowania tutaj. Myślę, że to mieszkanie ogólnie ma taką fajną energię, więc cieszę się w sumie, że będziemy tu mieszkać przez kilka następnych miesięcy, aż dopóki nasz dom nie będzie skończony. Ja już będę kończyć tego vloga. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie.
Ładnie podkręcili tym tytułem, tak szczerze, tematycznie. Ja ostatnio jak mówiłem Gimperowi właśnie, że różne naprawy robię takie w domu, znaczy w mieszkaniu tutaj, to on mówił, że powinienem to streamować, że wszyscy by oglądali, jak, nie wiem, naprawiam szafkę w łazience, albo jak, nie wiem, naprawiam kran, albo coś tam i że ludzie by to oglądali. W sumie mogło być fajne. Naprawy z Revo. Znaczy wiecie, na razie umówmy się, to jest rozgrzewka, jak będą później kolejne rzeczy związane z domem, jakieś składanie mebli i inne takie rzeczy, to w sumie se to można transmitować, czemu nie? Ta dziewczyna wydaje się nawet sympatyczna i taka szczera, czy tylko ja mam takie wrażenie? Nie, no mi się wydaje, że Baba Jaga jest spoko. Wiadomo, trochę sobie tam trolujemy tutaj i w ogóle, ale nie wiem, wydaje mi się, że jest spoko, no. Prawda też jest taka, że to wszystko, co się dzieje teraz wokół Wardęgi, wszystkie te rzeczy też w pewnym sensie są dla niej takim testem, nie? Jak się zachowa, co zrobi, czy wytrzymie, czy nie wytrzymie, czy zostanie, czy opuści. Trochę tak jest.